Zaskoczona, gdy mój mąż nagle mi o tym powiedział. Ten dom jest wypełniony cennymi wspomnieniami naszej rodziny. Dlatego nie mogę się zmusić do opuszczenia tego miejsca. Ale mój mąż grozi mi, jakby bawił się moimi uczuciami. Zrozpaczona skontaktowałam się z ojcem, prosząc o pomoc. Jestem Emily, mam 30 lat. Jestem pełnoetatową gospodynią domową i spędzam dni na utrzymywaniu rodziny, wykonując prace domowe. Wyszłam za Johna 2 lata temu. Odkąd rzuciłam pracę po ślubie, mój mąż ciężko na nas pracuje. Jednak odkąd zmarł mój teść, teściowa wprowadziła się do naszego mieszkania, a nasze spokojne życie całkowicie się zmieniło. O dziwo, zostałam poinformowana o przeprowadzce teściowej zaledwie dzień przed jej wprowadzeniem się. A tak przy okazji zapomniałam wspomnieć, że moja mama zamieszka z nami od jutra. Jak tylko mój mąż wrócił do domu, od niechcenia wspomniał o tym, jakby to była naturalna rzecz. Co? To takie nagłe. To znaczy, że twoja matka przyjedzie jutro w odwiedziny? Nie, nie przyjeżdża. Wprowadza się? Więc proszę, przygotuj się i posprzątaj. Co? Wprowadza się? Twoja matka zamieszka z nami w tym domu? Oczywiście. Mój ojciec zmarł. Będzie sama w dużym domu. Z perspektywy czasu czułam, że coś jest nie tak w sposobie myślenia mojego męża. Ogólnie rzecz biorąc, takie decyzje powinny być wcześniej przedyskutowane z żoną. Ale w moim przypadku decyzja została już podjęta bez mojej wiedzy. I jak powiedział mój mąż, następnego dnia moja teściowa wprowadziła się do naszego domu z mnóstwem bagaży. Minęło trochę czasu. Cieszę się, że dobrze wyglądasz, Mary. Proszę, wejdź. Kiedy ją przywitałam, z jakiegoś powodu wydawała się niezadowolona. Emily, dlaczego po mnie nie przyjechałaś? Czy nie jest zdrowym rozsądkiem spotkać się na stacji, gdzie wiesz, że przyjeżdża twoja teściowa, zwłaszcza gdy wiozę duże bagaże? Nie wiedziałem, o której przyjedziesz. Czy w takim razie nie powinieneś był się ze mną skontaktować? Jesteś taki niemyślący. Przepraszam. Dlatego mówią, że niektóre synowe są bezużyteczne. Takie niemyślące. Narzekając, teściowa usiadła ciężko na kanapie. Pomimo tego, że była gościem w naszym domu, zachowywała się tak, jakby była właścicielem tego miejsca. Nie mogłam w to uwierzyć. Od tego dnia złośliwe komentarze teściowej stały się jeszcze bardziej intensywne. Gdy tylko mój mąż wychodził do pracy, zaczynał się atak. Emily, dlaczego tam siedzisz? Pozmywaj naczynia. Powinnaś była skończyć pranie rano. To powszechnie wiadome. Przepraszam.
Zrobię pranie, kiedy naczynia będą gotowe. Masz złe priorytety, a w moim domu obowiązuje zasada robienia prania zaraz po śniadaniu. Ale ta zasada to po prostu rób, co ci każą. Czy twoi rodzice nie nauczyli cię, żeby nie szukać wymówek? Mam swoją własną codzienną rutynę. Dlaczego ona nie może tego zrozumieć? Nie odmawiam wykonania pracy. Wygląda na to, że Mary po prostu nie może zaakceptować mojego sposobu robienia rzeczy. Nawet gdybym robił wszystko po jej myśli, ona i tak codziennie by narzekała. Szczególnie najgorsze były godziny spędzane z nią sam na sam w ciągu dnia. Pewnego dnia miałem objawienie, jak zakończyć to piekło z moją teściową. Plan zakładał przeprowadzkę do domu, który odziedziczyłem po ojcu i zamieszkanie w oddzielnym domu od niej. Kilka miesięcy temu mój ojciec przeszedł na wcześniejszą emeryturę, w wyniku czego moi rodzice rozpoczęli nowe życie na wsi. Następnie przekazali mi swój dom. Na szczęście dom ten nie jest zbyt daleko od naszego obecnego mieszkania i planowaliśmy w końcu się przeprowadzić. Dla mnie mieszkanie z teściową osiągnęło granice moich możliwości, więc postanowiłam porozmawiać z mężem o wcześniejszej przeprowadzce. John, możemy chwilę porozmawiać? Co słychać? Coś się stało. Pamiętasz dom, który podarował nam ojciec? Co myślisz o przeprowadzce tam? Och, ten dom. Rozmawialiśmy o przeprowadzce. Skąd ta nagła decyzja? Miałem pewne problemy z twoją matką. Jakie? Nigdy o niczym nie wspominała. Ale nie mogę już dłużej z nią mieszkać. Dlatego poważnie rozważam przeprowadzkę. Rozumiem. Nowe miejsce nie jest zbyt daleko. Chyba możemy się przeprowadzić, a ona może zostać w tym mieszkaniu. O dziwo, mój mąż zgodził się na przeprowadzkę. Po poinformowaniu Mary postanowiliśmy przeprowadzić się tydzień później. Szczerze mówiąc, myślałam, że będzie się sprzeciwiać, ale zaakceptowała naszą decyzję z wielkim uśmiechem. Żegnajcie, John i Emily. Tak mi przykro z powodu nagłej decyzji o przeprowadzce. Nie przejmuj się tym. To wspaniale, że ojciec podarował ci dom. Jest bardzo miły. Dziękuję. Proszę, odwiedź nas kiedyś. Oczywiście. To niedaleko stąd i mam nadzieję, że mnie też będziesz regularnie odwiedzać. Będę. Po rozmowie udałam się z mężem do naszego nowego domu. Poczułam ulgę. Nie będę już musiała słuchać jej złośliwych uwag. Od teraz mogę żyć swobodnie we własnym tempie. Chociaż myślałam, że może się sprzeciwić, cieszę się, że skonsultowałam się z Johnem. Jednak mój spokój nie trwał długo.
Chociaż mogłam zachować dystans wobec teściowej i zmniejszyć stres, mój mąż zaczął późno wracać do domu. Nie chodziło tylko o późne powroty, ale były też dni, kiedy w ogóle nie wracał do domu. Odwiedzał swoją matkę. Bronił się, mówiąc, że się o nią martwi, ale stało się to zbyt częste. Nie mówiąc mi o tym, chodził do jej domu, jadł z nią kolację, a czasem zostawał na noc. To zakłócało moje codzienne życie. Tak dalej być nie może. Pewnego dnia zaprosiłem go na rozmowę. John, ostatnio wracasz do domu bardzo późno, a czasami nawet wcale. Naprawdę? Po prostu martwię się o matkę. Nie o to chodzi. Przynajmniej daj mi wcześniej znać, że się spóźnisz, żebym wiedziała, że nie muszę przygotowywać obiadu. Ponieważ jesteś gospodynią domową i zawsze jesteś w domu, możesz zjeść resztki na lunch następnego dnia, prawda? Więc mówisz, że powinnam po prostu akceptować wszystko po cichu, ponieważ jestem gospodynią domową? Mówisz, że nie powinniśmy o tym rozmawiać? Czy to nie jest prawda? Gospodynie domowe po prostu relaksują się w domu, prawda? Co? Co ty mówisz? W każdym razie martwię się, że zostawiam matkę samą. Eli wkrótce wróci i muszę omówić z nią kilka spraw. Czekaj, Eli wraca? Eli to siostra Johna, która obecnie mieszka za granicą w związku z pracą. Po raz pierwszy usłyszałam, że wraca, ale co musi omówić z matką? Eli wraca do domu, ale o czym będzie musiała porozmawiać z Mary? Zaciekawiona zapytałam męża. Przenosimy Eli tutaj, aby zamieszkała z nami. Co? Zamieszkać razem? Tak, ciągle powtarzała, że chce mieć duży dom, taki jak ten, w którym mieszkała za granicą. Dlatego pomyślałem, żeby pozwolić jej zostać w tym domu. Co? Nie rozumiem. Niektóre z tych informacji nie mogłem nic wymyślić. Czy moja szwagierka będzie mieszkać w tym domu? Dopiero co udało mi się uciec od kłótni Mary, a teraz jego siostra. Chwileczkę, dlaczego Eli ma mieszkać w tym domu? To dom, który odziedziczyłam po ojcu. To nienaturalne. To jedyny duży dom, który zadowoliłby Eli. Mieszkanie, w którym mieszkaliśmy, jest teraz miejscem pobytu mojej matki i jest zbyt małe dla 4 osób. Nie decyduj sam, nigdy nie zamierzałem mieszkać z Eli. Ja też nie zamierzam mieszkać razem. Zamierzam dać ten dom Eli. Co? Dlaczego? Ponieważ planujemy wrócić do mojej matki. Eli może swobodnie korzystać z tego domu.
Byłam zaskoczona nierozsądną propozycją mojego męża i miałam ochotę zemdleć. Pomimo moich wielokrotnych nalegań, że nie mam zamiaru mieszkać z teściową, mój mąż w końcu wpadł w furię. Nie możesz być trochę bardziej wyrozumiały? Możesz żyć dzięki mnie, więc rób, co mówię. Wystarczy. Dość tych żartów. Ten dom jest dla mnie cenny, odziedziczony po ojcu. Dlaczego miałbym go oddać Eli? Taki wspaniały dom marnuje się dla ciebie, prawda? Już powiedziałem Eli, że mam dla niej duży dom. Teraz jest już za późno, żeby powiedzieć inaczej. Nie konsultowano ze mną tej decyzji. Tak czy inaczej. Nie mogę jej zaakceptować. Zawsze narzekasz. Wystarczy. Uspokój się i pomyśl. Wrócę na chwilę do matki. Mój mąż ze złością trzasnął drzwiami i wyszedł. Kiedy zostałam sama w pokoju, łzy spływały mi po twarzy. Nie mogłam zrozumieć, dlaczego mój mąż zdecydował o wszystkim sam. To niewyobrażalne, że zamierza oddać dom, który odziedziczyłam po ojcu, mojej szwagierce. Codziennie mąż wysyłał mi wiadomości z pytaniem, uspokoiłaś się? Wróć niedługo. Za każdym razem musiałam mu stanowczo odpowiadać, że nie mam zamiaru się zgodzić. Chociaż pewnego dnia, hej Emily, kiedy tu przyjedziesz i zamieszkasz ze mną. Przestań zrzędzić. Mówiłam to już tyle razy. Nie mam zamiaru mieszkać z Mary, przeprowadzać się tam i oddawać tego domu Eli. Już powiedziałam Eli. Przestań być samolubna. Może wrócić w tym tygodniu, więc nie ma czasu. Dlaczego miałbym oddać dom dla twojej rodziny? Odziedziczyłem ten dom po ojcu. Nie decyduj sam. Jak myślisz, z kim rozmawiasz? Nawet moja matka jest wściekła. Jestem u kresu wytrzymałości. To nie mój problem. Ignorujesz moje uczucia. Mój mąż westchnął przez telefon, wyraźnie sfrustrowany. Potem powiedział coś szokującego. Jeśli nie możesz mnie wysłuchać, to się rozwiedźmy. Przekaż dom Eli. Wyjedź do jutra. W tym momencie moja miłość do męża szybko przygasła, grożenie mi słowem rozwód jest całkowicie podłe. Nie mogłabym mu wybaczyć. Używanie rozwodu jako groźby bez brania pod uwagę czyichś uczuć, nie mogę pozwolić tym ludziom na to. Gdy płonęłam gniewem, mój mąż kontynuował swoją wypowiedź triumfalnym i dominującym tonem. Słuchaj, jeśli nie odejdziesz do jutra, naprawdę się z tobą rozwiodę. Zrozumiałaś? Czekaj, mówisz poważnie. Oczywiście, że tak. Nie masz wyboru.
Co zrobisz, jeśli ty, gospodyni domowa, się rozwiedziesz? Nie przeżyjesz. Wystarczy. Rozumiem. To dobrze. Pospiesz się i przenieś tutaj. Moja matka nie może się doczekać, żeby cię zdyscyplinować. Odłożył słuchawkę pewnym siebie tonem, myśląc, że zrobię to. Co powiedział. Po tej rozmowie podjąłem decyzję i postanowiłem zwrócić się o pomoc do ojca w sprawie planu na następny dzień. Następnego dnia. Hej, czy wszystko jest gotowe do przeprowadzki? Tak, wszystko gotowe. Odpowiedziałem spokojnie. Swoją drogą, ciekawi mnie, kiedy wróci Eli. Wróci jutro. Dlaczego masz taką obsesję na punkcie Eli? Tak między nami wygląda na to, że sporo zarobiła na inwestycjach w akcje. Rozumiem. Więc jeśli zapewnisz jej dom, może poprosisz o pomoc finansową. To do ciebie podobne. Nieważne. W każdym razie musisz opuścić ten dom do dzisiaj. To niewygodne dla nas wszystkich. Nie martw się, już się przeprowadziłem. Co? Jak to? Mój mąż wydawał się szczerze zaskoczony. Wiedziałam o tym. Chyba nie chcesz się ze mną rozwieść. Ha ha ha. Oczywiście, bez dochodu nie da się przeżyć. Być może. Ale to wszystko dobiega końca. Nadal jesteśmy małżeństwem, więc dlatego rozmawiamy. Zaraz, CEO. Teraz mogę myśleć tylko o rozwodzie. Mój mąż był wyraźnie wstrząśnięty moimi słowami. Obiecałaś wyprowadzić się z tego domu, prawda? I zamieszkać ze mną. Ale już się wyprowadziłaś. Co? Co ty mówisz? Oczywiście, że nie będę mieszkać w domu z mężem, który sam o wszystkim decyduje i tyranizującą teściową. Co? Dlaczego mnie w to wliczasz? Obiecałeś wyprowadzić się dla Eli. Powiedziałam, że już się wyprowadziłam, prawda? Zrobiłam tak, jak powiedziałeś. Dość tych żartów. Gdzie teraz jesteś? Ton mojego męża był spanikowany i wyraźnie tracił zimną krew. Właściwie to jestem w domu rodziców. Co? Dlaczego? Przeprowadziłam się do rodziców na wieś. Nie planuję wracać tam, gdzie wy. Powinnaś była powiedzieć mi to wcześniej. Mój mąż odpowiedział z nutą ulgi w głosie. Gdybym tylko mógł podarować ten dom Eli, nie miałoby znaczenia, gdzie mieszkasz. Wymagałoby to 3 300 000 dolarów. Co? 3 300 000 dolarów. Wystawiłem na sprzedaż dom, który dostałem od ojca.
Więc jeśli naprawdę chcesz go dać Eli, kup go za 3 300 000, a potem przekaż. Co? Żartujesz? Mówię poważnie. Dom wciąż był na nazwisko mojego ojca, więc poprosiłem go, by go sprzedał. W rzeczywistości poprosiłem ojca o sprzedaż domu. Mój ojciec zawsze mówił, że jeśli coś się stanie, skontaktuj się ze mną. Możesz mieszkać lub sprzedać ten dom, jak chcesz. Pomogę ci w tym czasie. W wyniku wyceny zaproponowano cenę 3 300 000 dolarów. Na co chętnie przystałam i natychmiast wystawiłam dom na sprzedaż. Mój mąż prawdopodobnie nigdy się tego nie spodziewał. Wyrzucał z siebie obelgi, przepełniony złością. Dlaczego to robisz, nie pytając mnie o zdanie? To niewybaczalne. Cholera. Nie proszę o to, ani nie potrzebuję twojej zgody. I tak wkrótce się rozwiedziemy. Nie obchodzi mnie to. Co? Czy ty rozumiesz swoje położenie? To ty będziesz miała kłopoty, jeśli się rozwiedziemy, bo nie masz dochodów. Jesteś tylko gospodynią domową. Wolę radzić sobie sama, niż być z tobą na zawsze. Słuchaj, Eli niedługo wróci. Mówiłem ci, że polegam na pieniądzach Eli, prawda? I co z tego? Jak już mówiłem, jeśli chcesz pozwolić drogiej Eli mieszkać w domu, po prostu kup go za 3 300 000 dolarów. To znaczy, jeśli możesz. Co? To niemożliwe. Jeśli Eli zarobiła dużo pieniędzy na swoich inwestycjach, nie rozumiem, dlaczego nie może sobie na to pozwolić. Nie wiem, ile zarobiła, ale to za dużo. Nigdy nie będzie jej na to stać. Mój mąż wymyślał wymówki, bez cienia przeprosin, zachowując swoją dominującą postawę. Pomyślałam, że głupotą jest poświęcać mu więcej czasu i wyrzuciłam z siebie wszystko, co chciałam powiedzieć. Skończyłam z tobą i tym śmiesznym bałaganem. Myślałeś, że groźba rozwodu sprawi, że zrezygnuję z domu? Jeśli myślałeś, że bycie gospodynią domową oznacza, że zrobię wszystko, co opowiesz, to bardzo się myliłeś. Hej, uspokójmy się i porozmawiajmy. Jestem spokojna. Czy to nie ty panikujesz? Nie będę już kontrolowana przez ciebie ani twoją rodzinę. Nie wtrącaj się do mojego życia. Idź do diabła ze swoją ukochaną matką, ty maminsynku. Krzyknęłam na tyle głośno, że usłyszała mnie cała okolica. Potem gwałtownie odłożyłem słuchawkę. Oczywiście miałam już dość tych szalonych telefonów do mojego męża, więc zablokowałam jego numer. Natychmiast skonsultowałam się z prawnikiem i postanowiłam zażądać rozwodu. Zajęło to trochę czasu, ale rozwód został sfinalizowany z uznaniem winy mojego męża. On i Mary nadal mieszkają w tym mieszkaniu. Jeśli chodzi o Eli, nie mogli zapewnić jej dużego domu, którego chciała, a ona była wściekła, twierdząc, że to nie była umowa i zawróciła z powrotem za granicę. Plan mojego byłego męża, by szukać pomocy finansowej u swojej odnoszącej sukcesy siostry, nie powiódł się. Teraz wydaje się, że boryka się z trudnościami finansowymi, musi płacić mi alimenty i wspierać swoją matkę. Dopóki będzie mieszkał z tak samolubną matką, jego życie nigdy nie będzie dostatnie. Z drugiej strony, przeprowadziłam się na wieś i cieszę się spokojnymi dniami z rodzicami. Niedawno zaczęłam pracę jako urzędniczka w małej firmie, którą poleciła mi sąsiadka. Z taką pensją mogę wygodnie żyć. Planuję mieszkać tu przez jakiś czas. Chcę być jak najczęściej u boku rodziców. Odwdzięczyć się za dobroć, którą mi okazali.